Czy wiecie, że tradycja juwenaliów jest niemal tak długa, jak historia naszej uczelni? Na przestrzeni lat formuła wrocławskich juwenaliów ewoluowała, a dowody na to znaleźliśmy w archiwach telewizji Politechniki Wrocławskiej Styk. Jesteście ciekawi, jak na przykład wyglądał pochód juwenaliowy osiemnaście lat temu? Co roku w maju studenci przejmują władzę w mieście. Zobaczcie, jak wyglądało to dawniej.
Oddaję. Jest! Oddaj władzę! Jest! Klucz jest nasz! Władza jest nasza! Klucz jest nasz! Władza jest nasza i miasto jest nasze!
Studenci od lat pokazują, że umieją się bawić przy każdym rodzaju muzyki. Tak było też kiedyś.
Chociaż będę daleko, wrócę miłości śladem.
No, tylko dzisiejszej nocy Disco Polo Night.
Put me out, put me down, put my feet back on the ground. Put me out, take my hand and make me happy.
Chcecie banana?
Juwenalia były też sceną dla kabaretów studenckich. Ostrze ich satyry skierowane było w sprawy, które aktualne są po dziś dzień.
Wstąpiłem na działo i spojrzałem do holu. Z tysiąc osób stało. Kolejki do dziekanatu ciągną się szeregi długo, czarno, daleko, jako morza brzegi. Przeciw nim sterczy mała wąsata, zaostrzona, jak głaz wodzący morze, Marzenka wnerwiona.
Sześć tylko znała bluzgów, wciąż dymią i świecą. Nie tyle szybkich słów gniewne usta miecą. Nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z jej ust leciało wiąch i kombosów na tych partaczy.
Co roku cały sztab ludzi pracuje nad programem juwenaliów. trzynaście lat temu program przedstawiał się tak.
Na pewno zaczniemy od Nocy Grilli. Będzie to, co w zeszłym roku, jednak trochę bardziej, z większym rozmachem. Będzie scena, będzie nagłośnienie. Cały czas potrzebuję gitarzystów, którzy są gotowi pograć trochę podczas Nocy Grilli. Drugiego dnia po pochodzie zapraszam wszystkich na Wittigowo. Liczne konkursy. Powtórzymy wojnę na woreczki, tym razem na dwadzieścia pięć tysięcy woreczków. Mam zamiar postawić cztery baseny napełnione kisielem i również się w nich trochę pobawić. Przeciąganie liny, staram się zorganizować ludzkie piłkarzyki, takie jak na reklamie Pepsi.
Co jeszcze? Staram się zbudować pomnik takiego leniucha studenckiego. Każdy przyłoży swój kamień, na którym w ramach odpoczynku od nauki będzie można trochę sobie poleżeć między akademikami. O, co jeszcze? A, wyścigi samochodzików. Duże samochodziki, duży tor, będziemy się troszkę bawić. Oczywiście bieg piwny, oczywiście konkurs z jajkami. Trzeci dzień Noc Disco Polo. W tym roku pomiędzy akademikami T piętnaście i T dziewiętnaście staram się bardzo znaleźć jakiś ciekawy zespół i raczej obiecuję, że coś będzie.
Tak wyglądało to trzynaście lat temu, a jak program juwenaliów będzie się przedstawiał w tym roku, opowiemy Wam już niebawem.